Elementem, który zwraca szczególną uwagę naszych zwiedzających, są nie tylko piękne drewniane meble, które pochodzą ze starych aptek, ale również nietypowe szkło apteczne. Mamy pojemniki zarówno w kolorze, który dzisiaj też nam się kojarzy z aptekami, czyli głównie w kolorze brązowym, ale również pojemniki ze szkła uranowego. W świetle ultrafioletowym słoiczki te pięknie świecą, więc dawna apteka to nie tylko właśnie brąz i stonowane kolory, ale również można było docenić inne walory kolorystyczne obiektów, które się znajdowały w takich miejscach. Pojemniki ze szkła uranowego zwracają uwagę naszych zwiedzających również tym, że są one prezentowane już na samym wejściu niemalże do naszego muzeum i przyczepione do nich etykiety informują, jakie składniki lekarstw bądź kosmetyków były w nich przechowywane. Bardzo często wspominam o tym, że w aptece produkowano nie tylko leki, ale również kosmetyki, o czym świadczy napis Aqua Rose, czyli woda różana na jednym z pojemników ze szkła uranowego oraz woda miętowa, która być może służyła do sporządzania płukanki do ust. Warto wspomnieć, że etykiety stanowiły swoisty kod dla aptekarzy oraz pacjentów aptek. Otóż w zależności od koloru znajdowały się w tych pojemniczkach różne substancje. Taki podstawowy kolor, czyli czarny napis na białym tle z czarną obwódką, informował, że jest to substancja podstawowa dość bezpieczna. Z kolei czerwony napis na białym tle z czerwoną obwódką informował aptekarza oraz klienta, że jest to substancja działająca silnie. I taką substancją na przykład były suszone kwiaty konwalii. Kolejnymi dwoma grupami były substancje narkotyczne i były to etykiety czarne z czerwoną obwódką i czerwonym napisem oraz, co zaskakujące, trucizny. Dodatkowo każda etykieta była przytwierdzona do słoiczka na stałe. Nie mieszano substancji, aby zapobiec właśnie no, niebezpieczeństwu, że jakieś pozostałości, jakieś drobinki substancji działającej silnie narkotycznie bądź trująco zostałyby w buteleczce, do której zaczęto by przelewać bądź przesypywać substancję, która jest lekiem podstawowym. W związku z tym wszystko było bardzo dobrze przemyślane.